Dobra, ludziska. Już chyba wiem, co zrobić, myślę. O Boże, ta gra jest naprawdę, kurwa, wyprowadzić może z równowagi. Wyprowadzić może i chuj. <clears throat> Tutaj chyba czegoś zapomniał ja. No, świeci się wykrzyknik, kurwa. O, tylko czego, kurwa? I co? Z czym? O, tu coś, kurwa, można wziąć. Żelazny hak wziąłem. Więc to może coś pomoże. O, pierdolę, no bo się bawiłem, wcześniej szukałem, aż znalazłem, nie? I chuj. Już kurwica brała. Nie lubię takich gier za bardzo, takiego typu myśleć, kurwa, intensywnie. Znaczy nie myśleć, tylko szukać, kurwa, tych pierdół po wszystkich kątach pierdolonych.
Ta cegła jest obluzowana, ale nie wyjmę jej gołymi rękoma.
Kurwa, wszędzie szukać, ja pierdolę. No, idzie, kurwa, ściana. Minecraft się kłania, <laughs>
Można się było tego spodziewać. Za ścianą jest jakieś pomieszczenie.
I co dalej? <laughs> I co, możemy już chyba iść, nie? Ale nasz bohater może jeszcze porozpierdalać. <laughs> Nasz bohater jest przecież kaleką. Dobra, tam nie świrujmy pawiana, kurwa. Zapiszmy wreszcie. O, i do przodu wio. Ale ciemno, jak nie powiem gdzie.
To wygląda na nie byle jaki trunek. To koniak najlepszej jakości.
O. O. Konia, kurwa. Zwitek papieru jakiś. Zwitek, dobra.
Drogi synu, kiedy będziesz czytał ten list, mnie prawdopodobnie nie będzie już wśród żywych. Zostawiłem tu kilka butelek najlepszego koniaku. Otwórz jedną i napij się za wieczny odpoczynek mojej duszy.
Ciekawe. Zobaczmy, jak to działa jeszcze. Zamknięta butelka. Koniaku. Koniak jest otwarty. Aha, dobra. To co, ludziska, kurwa, idziemy tam do tego pajaca jebanego. I mu ten koniak w dupę włożymy. Mam nadzieję, że to trzeba zrobić, nie? To kurwa tyle zachodu, żeby znaleźć pierdolony koniak. No tyle zachodu, no. Czaicie bazę? Jeszcze może wiercić będę, co? Ludziska, to już w ogóle. Kurwa, mnie kurwica pierdolnie. Cium, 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 cium.
Kurwa. Trafię? Czy nie trafię? Chuj wie tam. Chujów 100 w mordzie było. Idziemy do góry. I znowu przerwa będzie. Kilka kurwa minutowa. Norma. Wreszcie kurwa. Jezu, myślałem, że zasnę. O kurwa. Mam nadzieję, że będzie pasowało mu do mordy.
Napij się, a poczujesz się lepiej.
No napij się, zjebie kurwa. No napij się! Ja pierdolę. Nie gadajcie, że znowu coś kurwa nie tak. Ja się wkurwię i to pierdolę w to gówno grać, bo mi to wkurwia te błędy popierdolone. Dobra gościu, dlaczego tego nie wpierdalasz? Co jest znowu nie tak, kurwa? Co ci znowu nie pasi? <clears throat> Jezus Maria. To mnie kurwica pierdolnie na zawał. Oho. Pierdolę z takie zdebugowane kurwa gry grać. Jebie, ostatni raz takie numery kurwa. No się napij gościu, kurwa no. O, chyba zatrybił. Chyba.
Koniak chyba zasmakował.
O, to będziemy co, śpiewać piosenki kurwa. Sukin kot jebany. Porozmawiaj z właścicielem pubu.
Jak? Lepiej się czujesz?
Tak, już mi lepiej.
Źle wyglądasz.
Idź do diabła! Co ci do tego? Coś ci powiem, nie masz o niczym pojęcia.
Chciałem tylko pomóc. Jesteś pierwszą normalną osobą, którą dziś spotkałem. Ja straciłem pamięć.
Przykro mi, ale nie mogę ci pomóc. Chyba że... Nie, zapomnij o tym. Przepraszam.
Nie ma sprawy. Co chciałeś powiedzieć?
Chciałem podziękować ci za napitek.
Wziąć do buzi. <laughs>
Dawno nie piłem takiego dobrego koniaku. Mój ojciec robił taki. Niech spoczywa w pokoju.
To był dobry, bardzo dobry koniak.
Wierzę na słowo, ale chciałeś coś powiedzieć.
Tak, przypomniałem sobie, że w pobliżu jest szpital dla czubów. W innych okolicznościach chętnie bym tam z tobą poszedł, tylko to nie są te inne okoliczności.
Nie rozumiem.
Czasami lepiej nic nie rozumieć. Lepiej się ze mną napij.
Wspomniałeś coś o szpitalu psychiatrycznym.
Tak, ale to nie najlepszy moment, żeby o nim mówić.
A jeśli ci powiem, że stamtąd uciekłem?
Nie uwierzyłbym, chociaż twoje ubranie jest trochę niezwykłe.
Nie bój się mnie, próbuję tylko ustalić, jak się tam znalazłem.
Bać się? Ja jeszcze wczoraj nie znałem tego słowa, wierz mi. Ale nie boję się ciebie, bardziej tego, co czeka na zewnątrz. Nie wiesz, jak się tu znalazłeś.
Straciłem pamięć. Mam tylko strzępy wspomnień. Możliwe, że byłem prawnikiem. Pomóż mi, a nie pożałujesz.
Wszystko ładnie, pięknie, ale nic z tego. Kiedy uciekł poprzedni, przyszli go tutaj szukać. Po ciebie też przyjdą, prędzej czy później, wtrącą cię za kratki i już po tobie. Wiesz, w co chcesz, ale to nie jest zwykły szpital. Ludzie tam umierają, a ich ciała po prostu znikają. Wiem o tym od grabarza. Czasem wpada do mnie, żeby się napić. To stary głupiec, ale po tym, co się dziś stało, wierzę w każde jego słowo. On mówi, że grzebią puste trumny. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zmywam się stąd. Im szybciej, tym lepiej.
Myślisz, że dyrektor jest w to zamieszany?
Doktor Brown? Nie wiem. I gówno mnie to obchodzi. Tobie radzę to samo. Jak już wcześniej wspomniałem, czasem lepiej nic nie wiedzieć.
Kiedy cię znalazłem, wyglądałeś okropnie. Powiesz mi, co się stało?
Łyknę sobie tylko tego koniaku. Ej, tak już wiele nie zostało.
Chcę wiedzieć.
Stary, naprawdę jesteś uparty jak prawnik. Gdyby nie to, że przyniosłeś mi gorzałę, wywaliłbym cię na zbity pysk.
Gdybym nie przyniósł ci tej gorzały, siedziałbyś tu dalej, beznadziejnie skacowany i bełkoczący od rzeczy.
A wiesz, że strasznie uparty z ciebie gnojek?
Owszem.
Jak chcesz. Nie obchodzi mnie, co sobie pomyślisz. Wszystko, co powiem, jest najszczerszą prawdą.
Nie wiem, kiedy dokładnie się to stało. Może kilka godzin temu, a może kilka dni. Zszedłem do piwnicy. Było ciemno i nie miałem świecy. Wtedy potknąłem się o ciało. Boże, to było straszne. Sądziłem, że to grabarz. Czasem przychodził przez podziemny tunel. Ale to nie był on, choć to było jego ciało, zimne. Ale jakby śmierć nie chciała go zabrać. Zbliżał się do mnie z tymi okropnymi rękoma. Krzyknąłem przerażony jak nigdy w życiu. Złapałem jakiś kawał żelastwa i tłukłem go nim, dopóki nie przestał się ruszać. Nie wiem, jak wróciłem. Nie pytaj mnie już więcej. Nie jestem szalony! Słyszysz?
Uspokój się, wierzę ci, przeżyłem to samo. Na zewnątrz może być ich więcej.
Zamknąłem drzwi. Nikt tu nie wejdzie. Nawet śmierć.
Chciałbym w to wierzyć. Kim był poprzedni właściciel pubu?
Mój ojciec niech spoczywa w pokoju. Czemu pytasz?
Koniak, który pijesz,
Jest bardzo dobry.